Witam Państwa bardzo serdecznie w Szarowie. Jesteśmy tutaj na spociku, jest taki fajny tarazik, można sobie oglądać step upika. Jest mała linia, jest duża linia, jest duża, duża linia z kickerami, więc sobie wszystko potestujemy, będziecie wszystko widzieli, a tymczasem zapraszam Was na vlogin, vlogin, bully. Tu macie regulamin całej miejscówki. Jaro właśnie wali przedtreningówę. Dobra, dzięki boy. Jaro zaczyna od małego stepa, także zobaczmy, jak kolega tutaj poleci. Yeah! Także zaczynamy od małego stepa po lewej stronie. Tutaj lecimy po płytach, po prostu się puszczam. Dalej szybko takie w dół i pyk, i płaściutkie lądowanie. Yo, sui! Jaro już jest na najwyższym punkcie i będzie właśnie leciał tego ogromnego stepa. Yo! Yo, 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 yo! Tak jest. Jest buzacja?
Yeah. Ta jest buzacja papaszki pipapoł. A tak generalnie to ledwo co się wkleiłem w lądowanie, nie? Trochę jednak szybciej polecam do flipa.
Tak.
Ale fajnie, fajnie było.
No właśnie widziałem, że trochę, trochę wolno. W sensie byłem skupiony na nagrywce, ale mega niski flip zapodałeś, Jaro, także... Ale quarter w ogóle jaki fajny. Mi się mega podoba quarter.
Tylko mega bagno przed nim.
A tutaj?
No.
Nawet nie poczułem, szczerze mówiąc.
Tak.
Że let's go, let's go, let's poppin', wariaty.
Popy.
Także jesteśmy na dużym stepie, ogromne wybicie, metalowy kicker. trzymetrowy obstawiam, trzy i pół, I don't know. Trochę strach przede mną, ale co, po prostu się puszczam, tak?
Tak.
Dobra, let's go. Dobra. Yo! To jest moim zdaniem idealna hopa pod flip e, no handa, także zaraz będziemy walić jakieś ładne sztunie z Jarem. Wow! Ale ona jest ogromna! Wow! Yeah, boy! Ja nie wiem, te salto jest takie łatwe, stary, że <laughs> szkoda gadać nawet.
No. No.
Witam was na najlepszym vlogu w Polsce. Pokażesz mi tą małą linię tutaj, bo tu widziałem, że tutaj wymiatasz, stary.
A że follow cam.
Follow cam, follow cam, yeah, yeah, my boy. To co, Chromasz Brothers, let's go.
Masz wiarę, jebe baby.
Lecimy. Jestem blisko! Uważaj! Yo! Tutaj fajny boostin. Tutaj można jakieś tobo. I tutaj fajny hipek na naszą stronę. Nie?
Nie.
Co myślisz, stary, o małych stolikach?
Yy, no zajebiste, chuj się lata, taki Steven.
No, no to dobrze, to o to chodzi, stary.
No.
Lecimy obczaić dużą linię, a zaczyna się ona od dropa. Jak to tu wygląda? Zobaczmy.
No tak mało przelotu bym powiedział.
Mało przelotu, nie? Bardzo mało przelotu.
Trzeba hamować chyba ostro. Na pewno.
Że tutaj to na ujemnej jedziesz, bo no to nawet w bunny hopa można skoczyć. Fajnie by było tutaj dać jumpa, hopy są duże. Niestety z pewnych źródeł wiemy, że trzeba pedałować na każdą skocznię.
<laughs> Także kolega z Crossa już tutaj pomógł obczaić wszystkie prędkości.
Ale
Także widzowie, tak wygląda drop od dołu i na długość ma dwa metry albo też trzy, coś takiego. Jaro leci cliff freeride. Wow!
hopa jest wielka, jak ja. No prawie dwa metry, chłopie. Więc hopa jest imponująca. trzy i pół metra.
Bardzo fajne, płynne wybicie. Przypomina to Łysą, ale też przypomina nasze Trójmiasto, stary, bo zobacz, ile tu jest piasku. Ale tu się okazuje, że jednak najlepszy step w Polsce jednak nie jest najlepszym stepem w Polsce, bo tutaj ten stepik duży wyprzedza <laughs> nasze... Bo ten stepik duży wyprzedza naszego najlepszego spota w Polsce, także powiem to z ręką na sercu. Lądowanie jest naprawdę ogromne, lądowanie ma sześć metrów i przechodzimy dalej do następnej, e, trzeciej hopy w linii, czyli to jest już hip. Czyli lecicie pff, lekko zgięci na flowin i tutaj bam, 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 bam. Także tu jest najlepsze ujęcie w Polsce, tu już wychodzi jakieś fajne słoneczko. Tutaj jest jeziorko, także tutaj możecie się wykąpać. Jest wszystko tutaj w tym Szarowie. Jest kolejny hip, tym razem hip w lewo. Agrowłóknina jak na Łysej bardzo dobrze się sprawuje, także chłopaki dobrze robią, dobra robota. Piąty feature, czyli to jest taka mała hopeczka tutaj pod jakiegoś traczka, pod jakiegoś flipka, coś sobie można dodać, także co, my przechodzimy jeździć tą dużą linię, także let's go! <laughs> Oh no!
Ostatni łańcuch.
Gdzie?
Jo.
Fejkujesz, stary, przecież się nie spadł.
Spadł.
Oh damn, bro! Shit, man, shit! Jaro skacze pierwszy raz dropa. Leci. Yo! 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 Tak jest! Woohoo! Yeah! Dobra widzowie, pierwszy raz lecę największą linię tutaj na Szarowie. Także Jaro mi krzyknie, jak idealnie polecę dropa i wtedy lecę od razu całą linię. Tutaj opuściłem sobie koło, tak właśnie skminiliśmy, że mniej więcej takiej prędkości będziemy potrzebować. Dobra, co, jazda, nie?
Także opowiedz mi, stary, jak wrażenia ogólnie tej całej linii.
Linia jest naprawdę zajebista, czasu jest w pip. Bardzo mi się podobało. Niestety trzeba pedałować na każdą, ale to dlatego, że to nowa linia. Pewnie niedługo tak nie będzie. dziesięć na dziesięć.
Dobra, i polecimy sobie te małe stoliczki na fullach. Także jadę za Jarkiem. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Yo!
Jo, szczerze na fullu się zajebiście je lata. Na sztywniaku też, ale na fullu jeszcze lepiej.
No. Ta, na fullu one mają lepszy feeling niż na sztywniaku, nie?
Fu.
Dobra, lecimy duże stoły. Jaro leci z dołu, bo mega to przeleciał za pierwszym razem. Ja tutaj cały czas taki sam flowing. Pyk. No fucik. Niestety mamy dojazd po wczorajszej karwinie. Także Drabik, dzięki, że musieliśmy cię zawieźć na siódmą rano do Bielsko-Białej. Nie było to za przyjemne.
Ale się opłacało.
Ale się opłacało. Kiedyś damy ci te osiem pięćdziesiąt.
O, już blik jest w przygotowaniu, <laughs> więc oczekuj go.
Największy suicide. Lecimy. O, yo! To, co się stało? Także no jestem mega dumny ogólnie z Jara, że skoczył tą całą linię, bo e, ja jestem ogólnie lotnik totalnie, a Jaro miał ostatnio taki wstręt, bym powiedział, nawet do dużych hopeczek. Także jestem mega dumny z Jarka.
Dziękuję za to i jestem dumny z siebie i pozdrawiam mamę i tatę.
I kończymy zaraz vloga. Nara.